Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witamy bardzo serdecznie. Dziś pierwsza kolejka Ligi Europy. Gramy dziś na bułgarskiej. Lech Poznań dokładniej podejmuje dziś Benfikę Lizbonę, czyli lidera Ligi Portugalskiej. Księże Piotrze, co to będzie za mecz?
Co to będzie za mecz? Boję się, że może być to ciężki mecz dla polskiej drużyny. Chyba że po prostu po tym nieudanym występie w Ekstraklasie, po przegranym meczu z Jagiellonią, Lech będzie chciał się odbudować. No ale cieszymy się przede wszystkim z tego, że mamy jakiegoś przedstawiciela. Czy to właśnie w Lidze Europy, bo o Lidze Mistrzów nie ma co myśleć. Dlatego czekamy z niecierpliwością na ten mecz. Zobaczymy, co będzie. Wiadomo, że Lecha stać na to, żeby zagrał dobry mecz, stać na to, żeby powalczył z liderem Ligi Portugalskiej. Tak naprawdę nic nie wiemy o samym liderze, tak? Nie wiemy tylko tyle, że wygrał 4 mecze. Ma 4 zwycięstwa, więc no zobaczymy.
Tak, 4, tak.
Myślę, że to jest bardzo ciekawy mecz i tak naprawdę pokaże, na jakim etapie na dzień dzisiejszy jest nasza polska piłka.
Jaki byś wynik obstawił? Tak, na szybko.
Na szybko, znaczy powiem tak, na pewno chciałbym, żeby Lech wygrał, a myślę sobie, że może być 2-1 dla Lecha, ale to jest moje marzenie.
Dla Lecha? To ja skromnie 1-0. Tak, mecz wyrównany. Może będzie nawet przewaga Benfiki, bo to w końcu portugalski zespół, czyli liga no, teoretycznie mająca wyższy poziom, chociaż tu moglibyśmy też się kłócić, bo to wiadomo, że to Benfica, FC Porto, Sporting to są te marki, a reszta drużyn jest słabsza, ale zobaczymy.
Ale Lech należy do tej marki polskiej, tak?
Polskiej.
Lech, Legia, Wisła, Kraków, więc kiedyś, no, Śląsk Wrocław po wczorajszym meczu.
Powiedzmy jeszcze Śląsk Wrocław.
Tak, nie będziemy.
Dobrze, jeżeli będzie co komentować, to zapraszamy na drugą część po meczu, a na razie się z Państwem żegnamy. Z Panem Bogiem.
Miłego oglądania.